Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej recenzji zajmiemy się taką oto ciekawostką, którą można znaleźć w sieci sklepów Lidl, a nazywa się to Stikeez. Okej, więc po kolei. Jak to właściwie działa? W sumie to całkiem prosto. Człowiek wchodzi do Lidla, robi zakupy i jeśli kwota, za którą kupuje, przekroczy pięćdziesiąt złotych, dostaje taką oto pojedynczą saszetkę Stikeez. Za każde kolejne wydane pięćdziesiąt złotych dostanie kolejną. Także, jak widzicie, ja kilka razy zrobiłem zakupy powyżej pięćdziesięciu złotych. I jak to właściwie działa na poziomie bardziej merytorycznym? Stikeez jest produkowane przez firmę z Hongkongu o nazwie Zing Toys. Mają być to zabawki kolekcjonerskie, których jest w sumie trzydzieści. Normalnie są sprzedawane albo pojedynczo, albo w trójkach, albo w szóstkach. Nie wiem, czy w takim opakowaniu, jeśli chodzi o pojedyncze, ale raczej nie, bo mamy logo Lidl. I zresztą jest to wyprodukowane przez Brand Loyalty Special Promotion, czyli jest to zrobione przez pośrednictwo agencji reklamowej. I właściwie nie wiem, co o tym myśleć. Wydaje mi się, że jedna teoria na temat istnienia tego w Lidlu jest taka, że Zing Toys jako firma, która jest mało znana, chciała się w jakiś sposób wypromować i może weszli w partnerstwo z Lidlem. Ewentualnie Lidl chciał jakoś namówić dzieci, aby namawiały swoich rodziców na większe zakupy. Trudno powiedzieć, która z tych opcji jest bardziej prawdziwa. Niemniej w ten sposób za każde wydane pięćdziesiąt złotych Stikeez trafia w nasze ręce. I jeśli oczywiście je chcemy, bo kasjerka daje nam wybór i jeśli nie chcemy, możemy sobie darować i mogą zostać w kasie. I jak widzicie, jest to opakowanie typu tajemnicza saszetka, tutaj fachowo nazywana flow pack. I na tle większości innych saszetek na rynku ta nie jest pakowana tak, że możemy wymacać sobie, co jest w środku, nie jest dodatkowo wypełniona powietrzem, tak żeby, jak sądzę, utrudnić nam ustalenie, co jest w środku, żeby dodać jeszcze więcej elementów losowości przy tym, co odbieramy z kasy. Ale jak wiemy, ten stan rzeczy utrzyma się tylko przez jeszcze kilka sekund. Otwórzmy to i zobaczmy, co jest w środku.
A w środku pierwszej saszetki znajdziemy taką oto figurkę. Na co ja właściwie patrzę? Dobra, jest fioletowe, pokazuje mi język i na pierwszy rzut oka wygląda jak kombinacja grzyba z Super Mario, wojowniczego żółwia ninja Rafaela i przyssawki. Tak, właśnie stąd się wzięła nazwa Stikeez, bo może się przylepiać do powierzchni. Tak, jak widzicie, oczywiście na kartonie to się średnio sprawdza, ale na przykład na takim plastiku, jak widzicie, sprawdza się doskonale. Oddawaj. Dzięki. Tak, jest to miękkie, wykonane z gumy termoplastycznej, jak głosi opakowanie. I e, tak, ma jakieś dwa centymetry wysokości i e, jak na figurkę kolekcjonerską, okej, przyznaję, dla mnie zbyt dużo uroku to nie ma. Jasne, jest to na swój sposób oryginalne, ale jakoś to do mnie nie przemawia. Także trzeba będzie zaraz otworzyć pozostałe trzy saszetki. Może trafi się tam coś, co mi bardziej przypadnie do gustu. A w drugiej saszetce skrywa się łoś albinos. I to już wygląda o wiele sympatyczniej, o wiele bardziej mi się podoba, jest urocze, o jakie fajne oczka. Ogólnie jasne, łoś niekoniecznie nam się kojarzy z bielą, ale jak na gratis może być i jeśli będziemy mieli jakieś fajne miejsce, żeby to przyczepić, na pewno będzie to sympatyczny kompan naszego codziennego życia. Saszetka trzecia da nam takiego oto delfinka, który najwyraźniej zjadł za dużo smerfów. Tak, jest to przyzwoicie wykonane. Wydaje się, że jakby oczka trochę nie trafiły w swoje zamierzone pola, ale tak, może być. Oczywiście wolę łosia, ale to też może być. A w ostatniej saszetce znalazłem wykąpaną w smole chihuahua. Z takim fajnym, bardzo pociesznym, zachęcającym wytrzeszczem. Tak, mamy tutaj pyszczycho, mamy ogon, uszy, nawet cztery nogi, potężną głowę. Ponownie przyzwoite, ale czarna chihuahua z wytrzeszczem mimo wszystko nie może konkurować z białym, uroczym łosiem. Jeśli chodzi o porównania, tak wyglądają nasze figurki obok przykładowej figurki kucyka i obok przykładowego pawwicy. A tak wyglądają nasze figurki na tle Transformers Generations Deluxe Sergeant Kappa, który najwyraźniej pozazdrościł starszym kolegom możliwości łączenia się z minikonami.
I nie zapominajmy też o powszechnej puszce picia i potężnych dwóch złotych. Podsumowując, nie nazwałbym tych figurek niezwykłymi, ale mimo wszystko jako gratis, który dostajemy do zakupów, które robimy i tak, i tak, mogą jak najbardziej być. Tylko pamiętajcie, naprawdę nie ma co specjalnie wydawać pięćdziesiąt złotych tylko po to, aby jedną taką figurkę dostać. I to już wszystko na tą wideo recenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.